Dzisiaj pogadamy o dwudziestu jeden błędach, które popełniłem jako początkujący fotograf. I pierwszy z nich to jest takie niezwracanie uwagi na wielkość matrycy. Wydawało mi się, że po przejściu na aparat cyfrowy, obojętnie jaką matrycę sobie wybiorę, wszystko będzie tak samo. I otóż wybrałem sobie aparat, który był oczywiście tańszy i miał matrycę A P S C, a to niesie za sobą wielkie konsekwencje. To trzeba wiedzieć, jakie są przeliczniki między tymi matrycami, jeżeli chodzi o ogniskową, czyli nie każdy obiektyw będzie dawał nam taki szeroki obraz, jak myślimy, że będzie dawał. Na przykład jeżeli wybierzemy sobie osiemnaście milimetrów, to będzie już znacznie dłuższa ogniskowa i w związku z tym to ma też oczywiście przełożenie na to, jakie efekty będziemy mieli na naszych zdjęciach. Tego oczywiście nie miałem przemyślanego i w związku z tym miałem ten problem z pierwszym moim aparatem. Potem drugim problemem było to, że założyłem sobie na droższy obiektyw, który kupiłem, bardzo tani filtr i to jest też tak, że my dajemy więcej pieniędzy za jakiś tam obiektyw, który ma nam super rysować obraz, a potem nakręcamy gorszej jakości szkiełko na to, żeby oczywiście ochronić nasz obiektyw. Natomiast jest to filtr U V, który nie ma super jakości szkła i w związku z tym to szkło, za które zapłaciliśmy w obiektywie, jest już przykryte czymś, co psuje ten efekt i nie daje takiej jakości, jakiej oczekiwalibyśmy po naszym obiektywie, który, w który zainwestowaliśmy więcej pieniędzy i w związku z tym polecałbym, żebyście inwestowali w dobrej jakości filtry, jeżeli kupujecie szkło też dobrej jakości, a jeżeli jest to taki podstawowy obiektyw, który dołączany jest do aparatu, to jeszcze wtedy nie musicie się na tym etapie tym tak mocno przejmować. Kolejnym błędem było zbytnie poleganie na autofokusie i w przypadku tych tańszych aparatów jest też tak, że na przykład ten autofokus nie zawsze trafia lub też kiedy nie korzystamy z centralnego punktu ustawiania ostrości w aparacie, na przykład właśnie w starszych lustrzankach, to jest tak, że czasami ten autofokus nie trafi i wtedy mamy ten efekt taki, kiedy autofokus szuka ostrości. I na przykład mogę powiedzieć, że zdjęcia z początkowego mojego okresu fotografowania właśnie nie wyszły dlatego, że ten autofokus szukał tego swojego punktu i rozwiązaniem tutaj jest taka sytuacja, w której przełączamy sobie na autofokus ręczny i przymykamy przysłonę do na przykład F osiem i wówczas nie musimy się tak martwić, że na przykład ostrość nie będzie tak precyzyjnie ustawiona na człowieka, tylko po prostu mamy taki większy zakres, w której jest ta głębia ostrości i w związku z tym też możemy się tutaj cieszyć tymi zdjęciami sytuacyjnymi, nawet przy aparatach, które mają wolny autofokus albo prawie że nie mają tego autofokusa. Jeżeli chodzi o dobór przysłony, to polecam taki film, jak dobrać właściwą przysłonę. Na tym kanale znajdziecie go na pewno. Kolejnym błędem, który muszę wymienić, jest nieprzygotowywanie się do zleceń. Czyli na przykład nie chodzi nawet o to, że ktoś Wam tam płaci za jakieś zdjęcia, idziecie i fotografujecie, tylko na przykład koleżanka prosi Was o wykonanie sesji albo idziecie tam po prostu pofotografować jakieś tam sprawy.
To dobrze jest sobie zaplanować, jakie ujęcia chcemy mieć. Nie po to, żeby ściśle trzymać się planu, żeby ten plan nas ograniczał, natomiast chodzi o to też taką sytuację, że po prostu wiemy, co chcemy osiągnąć na danej sesji. I ja kiedy sobie przypomnę na przykład moje pierwsze śluby, to oczekiwałem, że to ludzie będą mi mówić, co ja mam fotografować. A nie zawsze ludzie, którzy proszą jakiegoś fotografa o to, żeby wykonał zdjęcia, wiedzą, jakich tych zdjęć potrzebują i w związku z tym lepiej sobie przygotować plan działania, niż polegać na tym, że ktoś nam powie, co powinniśmy sfotografować. Następną rzeczą jest szukanie ładnego, tego, co sprzeda moje zdjęcia, a nie tego, co jest interesującego w danej historii, w danym wydarzeniu czy w fotografowanym przedmiocie. Dlatego, że kiedy szukamy tego tylko i wyłącznie, co jest piękne, co jest atrakcyjne wizualnie, no to zatracamy się w takim szukaniu, dążeniu do tego, co będzie estetyczne tylko i wyłącznie w tej naszej fotografii. Czyli zaprzepaścimy taką okazję do tego, żeby opowiadać jakieś historie zdjęciami. Ja wiem, że to jest wyższa szkoła jazdy, kiedy ktoś opowiada historię za pomocą zdjęć, ale postarajmy się przynajmniej szukać tego, co z wierzchu, powiedzmy, nieatrakcyjne, ale co może dopowiedzieć cokolwiek więcej o tych, co fotografujemy. I na przykład w przypadku ślubów jest też tak, że jest bardzo duża taka tendencja w tej chwili do szukania takich właśnie pinterestowych, pięknych, instagramowych ujęć, które pokazują dekoracje. Na przykład fotografowie oddają galerię zdjęć, na których jest sto zdjęć szczegółów jakichś tam dekoracji, a na przykład tylko trzydzieści zdjęć pokazujących ludzi. Mi się wydaje, że teraz to ludzie są ważni i to ludzi fotografujemy, powinniśmy przynajmniej w większym stopniu, niż te dekoracje. Oczywiście jest to coś dla fotografów poszczególnych specjalizacji ważne, natomiast ja jako początkujący fotograf zbyt dużą uwagę poświęcałem właśnie takim nieistotnym detalom, czy też istotnym, ale nie aż tak mocno, a nie ludziom, którzy powinni być tematem moich zdjęć. Następnym błędem było kupowanie aparatów czy też obiektywów bez tak zwanego researchu, czyli wydawało mi się, że potrzebuję jakiegoś tam obiektywu, patrzyłem sobie na strony internetowe oferujące sprzęt, okej, ten aparat biorę, bo jest po prostu super. I potem się okazywało, że on jest może super, ale nie dla mnie. I w związku z tym teraz w tej sytuacji, w której mamy aż tak dużo sprzętu i każdy z nich być może jest dobry, nie mówię może nie w stu procentach, ale jest wiele takich aparatów, które są po prostu top of the line, ale być może nie, nie są dostosowane do naszych potrzeb. I kolejnym właśnie takim błędem było to, że ja kiedyś kupiłem sobie bardzo drogi aparat, myślałem, że też on zrobi zdjęcia za mnie, a potem się okazało, że To tak naprawdę wymusiło tylko i wyłącznie może styl mojego fotografowania, ale to dopiero ja musiałem się dostosować do tego sprzętu. I jest też taka oczywiście tendencja do tego, żeby kupować sprzęt, który zmusi cię do tego, żebyś ty się rozwinął jako fotograf i to jest być może też dobry taki krok, w który możesz zrobić po tym, jak troszeczkę się ogarniesz z tą fotografią, ale w dziewięćdziesięciu dziewięciu procentach przypadków trzeba jednak dobrać taki sprzęt do tego, co w danej chwili chcesz fotografować, czyli dopasować ten sprzęt do tego, co będzie przed Twoim obiektywem, dlatego że tutaj możesz albo za dużo wydać, albo kupić nieodpowiedni sprzęt, bo chciałeś troszeczkę przeoszczędzić. Więc tutaj są takie dwie możliwości, a najlepszym rozwiązaniem jest oczywiście zrobienie takiego badania rynku, tego, co jest dostępne i co może się przydać w przypadku tej kategorii, którą chcę fotografować. Następną sprawą było to, że ja nie byłem takim tak zwanym yes manem do tych okazji, które się trafiały fotograficznie i gdybym rzeczywiście przyjmował wszystko to, co leci, żeby się na przykład właśnie wyćwiczyć w tej fotografii, jakakolwiek by ona nie była, w każdej możliwej dziedzinie, to myślę, że byłbym dalece bardziej rozwinięty jako fotograf niż jestem w tej chwili. Dlatego, że ja się bardzo ograniczyłem do takiego wąskiego grona różnych zleceń, które mogłem robić jako fotograf i zaprzepaściłem wiele okazji, które mogły mnie rozwinąć. Chyba taką największą wadą, którą musiałem zwalczyć jako fotograf, było to, że byłem niezainteresowany sprawami technicznymi. I ja wiem, że jest taki trend teraz, że się mówi, takie sprawy techniczne mnie nie obchodzą, być może ja jestem bardziej artystą, ale każdy artysta, pomyślcie sobie o wiekach minionych, najpierw zapoznawał się ze sztuką, najpierw zapoznawał się z takimi technikaliami swojej dziedziny, a dopiero potem na podstawie tego, że się już wszystkiego dowiedział, eksperymentował, zmieniał, szukał czegoś takiego jak swój język wyrazu. I w związku z tym, jeżeli jesteście fotografami i myślicie, że te sprawy techniczne was nie dotyczą, to jest błąd. Powinniście zgłębić te wszystkie tajniki dotyczące fotografii, dlatego że potem, jeżeli już będziecie ekspertami w tej dziedzinie fotograficznej szeroko pojętej, no to będziecie po prostu jak z rękawa wyciągali sobie różne sztuczki i wykorzystywali te wszystkie możliwości, które daje nam fotografia, bo tych możliwości technicznych jest naprawdę nieograniczona ilość. Dużym problemem dla mnie też było nienoszenie aparatu wszędzie, gdzie jest to tylko możliwe, dlatego że kiedy już zainwestowałem w lustrzankę, to mi się wydawało, że już to takie jest ciężkie do noszenia i tak dalej. W tej chwili oczywiście ta miniaturyzacja sprzętu sprawia, że aparat może być zawsze obecny w naszych dłoniach i to prowadzi nas oczywiście też do kolejnego punktu, czyli lekceważenia zdjęć wykonywanych telefonem na przykład, dlatego że obojętnie jaki mamy sprzęt, czy na przykład ktoś nam powierzył telefon, czy, czy mamy swój, czy też kompaktem fotografujemy, To nieważne, to ty jesteś fotografem, więc wykaż się za każdym razem, nawet jak cię babcia prosi o sfotografowanie jej gdzieś tam na jakiejś wycieczce, dlatego że to, czym my fotografujemy, to nie ma praktycznie znaczenia. My musimy się starać tak samo jak przy lustrzance, bezlusterkowcu, czy też przy telefonie. To jest po prostu tylko narzędzie, natomiast to, że my jesteśmy fotografami, musi nas oczywiście zmusić, tak mówiąc oczywiście w cudzysłowie, do tego, żebyśmy komponowali poprawnie, czy też naświetlali zdjęcie tak, jak należy je naświetlać, dlatego że my musimy jako fotografowie ciągle pracować nad tymi naszymi nawykami do tego, żeby uważać na kompozycję, kiedy fotografujemy, uważać na światło, uważać na wszystkie okoliczności, w których wykonujemy nasze zdjęcie i nieważne właśnie, czym to zdjęcie robimy. Kolejnym dużym błędem, który popełniłem, było to, że ja nie oglądałem filmów pod takim kątem, żeby patrzeć, jak kamera jest prowadzona. A w kinematografii mamy nieograniczone pole do edukowania siebie właśnie w tym zakresie, żeby na przykład kiedy fotografujemy ludzi, zobaczyć, jak ludzie są przedstawiani w parach na przykład, jak, jakie ujęcia sto-, są stosowane w Hollywood, czy też w jakichś tam innych wytwórniach. No i oczywiście z tych filmów możemy się bardzo dużo też nauczyć na temat opowiadania historii, pokazywania ich za pomocą kadru, jak tam światło buduje różne emocje, nastrój i na przykład jeżeli chcecie poprawić swoje umiejętności, czy też dokształcić się, to w, w kategorii takich filmów, od których można by było zacząć, poleciłbym taki film księgowy. On jest trochę straszny, wbrew temu, jaki ma tytuł, natomiast tam kamera jest tak świetnie prowadzona, że naprawdę dużo się dowiecie, jeżeli chodzi o właśnie pokazywanie ludzi i jak zaczniecie filmy analizować pod kątem wizualnym, to zobaczycie, że też to wpłynie bezpośrednio na waszą fotografię. Moim kolejnym błędem było to, że ja zignorowałem sobie podstawy fotograficzne, bo mi się wydawało, że jak już rozumiem przysłonę, czas i to, w jaki sposób naświetlać zdjęcia, to już to mi wystarczy i potem pojawia się taka pycha, że przecież ja się nie będę zniżał do tego poziomu poznawania podstaw, a to jest wszystko oczywiście taka blokada, która sprawia, że my się już tutaj też możemy zatrzymać jako fotografowie na jakimś poziomie i potem już myślimy, jest już za późno, żeby podstawy poznawać. Ja właśnie z tego powodu cisnę tak dużo treści o podstawach fotografii na tym kanale, żebyście niezależnie od tego, na jakim poziomie jesteście, mogli sobie właśnie poszerzyć ten wachlarz umiejętności związany z, właśnie z podstawami fotografii, bo potem to zaprocentuje na waszej ścieżce rozwoju fotograficznego, także nie obrażajcie się na niektóre filmy na tym kanale. Sprawą, której też nie rozumiałem, było to, że edycja to nie to samo co obróbka i Trzeba się uczyć oczywiście obróbki, trzeba robić te wszystkie kursy, ale też trzeba zainteresować się edycją, wybieraniem tych zdjęć, układaniem ich w zestawy, które sprawiają, że te nasze fotografie wyglądają lepiej, lepiej się prezentują, nabierają wagi. Więc tutaj radziłbym też to, żebyście się troszeczkę zainteresowali różnymi poradnikami prowadzonymi czy też pisanymi przez właśnie takich ludzi, którzy na co dzień są edytorami, żeby wyszukać takie treści w internecie i potem zobaczycie, że nawet jak będziecie swoje fotografie układać w takie blogi, zaczniecie prezentować swoje fotografie, to to będzie kluczowy czynnik, który sprawi, że ktoś powie: wow, ten fotograf to jest naprawdę niesamowity. Jego historie tak wciągają, że to jest szok. Ale to się dzieje wszystko przez takie celowe zabiegi, które sprawiają, że ktoś, kto ogląda nasze zdjęcia, po prostu idzie wzrokiem za tym, co fotograf właśnie sobie zamierzył podczas układania zdjęć. Jeżeli spojrzycie na właśnie blog posty najważniejszych fotografów świata w każdej tam dziedzinie, to zobaczycie, że te zdjęcia nie są po prostu w kolejności przypadkowej, tylko tam działa już naprawdę przemyślany plan, który sprawia, że później użytkownik taki, który ogląda te zdjęcia, on po prostu jest zachwycony, spędza nad tymi zdjęciami bardzo dużo czasu. Kolejnym błędem jest to, że my tutaj zbyt szybko oceniamy nasze zdjęcia. Wydaje nam się, że one są beznadziejne na przykład, do niczego się nie nadają, a potem jak mija czas, na przykład dziesięć lat, wracamy do tych naszych fotografii z dawnych czasów i patrzymy, kurczę, nie są w sumie takie najgorsze te zdjęcia. Bo tutaj chodzi naprawdę o to, że zdjęcia z czasem nabierają coraz większej wartości. Więc przy ocenianiu zostawmy sobie właśnie więcej czasu, żeby docenić te nasze zdjęcia, bo naprawdę na pewno robimy lepsze zdjęcia niż się nam wydaje. Kolejnym błędem, który zrozumiałem dopiero po czasie, jest to, że w obróbce jest taki moment, w którym już wystarczy. Już nie trzeba tak męczyć tego zdjęcia, nie trzeba siedzieć nad jedną fotografią czterech godzin, oczywiście z wyłączeniem tych wszystkich zdjęć, które robimy jako tam fotografia beauty, jakieś tam detale są mega ważne na skórze i tak dalej. Natomiast przy większości zdjęć i tak ludzie oglądają nasze zdjęcia na ekranach smartfonów, które pamiętajmy, że nadają im większą kontrastowość, podświetlają te zdjęcia i w związku z tym one i tak atrakcyjniej wyglądają. Więc jeżeli na przykład na naszym monitorze wygląda zdjęcie już znośnie, to też miejmy to w świadomości, że w większości przypadków użytkownicy internetu będą oglądali te zdjęcia po prostu na o niebo lepszych czy przyjemniejszych ekranach niż te nasze komputerowe, bo smartfony podbijają zdjęcia. To jest też jeden z tych sekretów tego, że zdjęcia na smartfonach nam się bardziej podobają, czy też filmy. I w związku z tym musimy sobie uświadomić, że w obróbce istnieje coś takiego jak enough is enough, Taka zasada, że już po prostu bardziej nie trzeba tego zdjęcia poprawiać. I najgorszym z tych wszystkich błędów, które popełniłem, było to, że ja się nastawiałem, że będę fotografem światła naturalnego, że tylko i wyłącznie światło naturalne, światło zastane, takie jakie będzie, tam lampka jakaś, to wykorzystam. I oczywiście bardzo fajnie jest wykorzystywać takie jakieś punktowe oświetlenia, to gdzie się tam pojawi jakieś światełko. Trzeba kupić sobie lampę błyskową, trzeba nauczyć się błyskać. Ja bardzo długi czas ignorowałem te kwestie, ignorowałem kwestię zakupu samej lampy błyskowej, czy też możliwości rozwijania się jako fotograf, który umie błyskać. I na tym kanale nagrałem taki filmik Lampa błyskowa w cztery minuty albo nawet w pięć, nie pamiętam. W każdym razie ten filmik jest po prostu wytłumaczeniem tego, jak lampą błyskową operować w najprostszy z możliwych sposobów, który i tak sprawi, że nasze zdjęcia będą o niebo lepsze niż gdybyśmy korzystali ze światła zastanego, więc zostawiam Cię tu w tym punkcie, żebyś kliknął w ten film i zobaczył, że lampa błyskowa wcale nie jest straszna. Do zobaczenia w kolejnym filmie.